Fotowoltaika z Taurona z gwarancją jakości i może być ubezpieczona.
Witamy serdecznie na konferencji prasowej przed rewanżowym meczem o brązowy medal Drużynowych Mistrzostw Polski pomiędzy TAURON Włókniarzem Częstochowa a For Nature Solutions Apatorem Toruń. Dziś są z nami trener ekipy gospodarzy Lech Kędziora oraz menadżer Włókniarza Jarosław Dymek. Przechodzimy od razu do pytań. Pierwsze pytanie od Łukasza Rusieckiego do trenera Włókniarza Lecha Kędziory. Jak wygląda sytuacja sprzętowa w zespole? Czy zostały poczynione ruchy mające na celu pomóc zawodnikom z problemami? Przede wszystkim chodzi o Kacpra Worynę i Mikkela Michelsena.
Zawodnicy Kacper Woryna testował swoje, swój sprzęt we wtorek na treningu. Przygotowywał się również do międzyczasie, bo dzisiaj startuje w Pardubicach w ostatnim meczu S E K u i ten, ten sprzęt, który miał we wtorek i testował, sprawował się bardzo dobrze i jest przygotowany na sto procent. Jeśli chodzi o Mikkela, Mikkel tak samo mm, poprawiał standardy swojego sprzętu, startował w lidze szwed-, duńskiej. Dzisiaj startuje również tam, gdzie Kacper Woryna w Pardubicach. Jest też przygotowany na sto procent.
Kolejne pytanie od Pawła Skorba, również dla Lecha Kędziory. Krótkie pytanie. Klub z Torunia może sprawić wam jakieś problemy w tym meczu?
Myślę, że nie. Piłka należy, jest po naszej stronie i jedziemy po zwycięstwo.
Teraz pytanie do Jarosława Dymka. Jak oceniasz pierwszy mecz w Toruniu? Czy jesteście zadowoleni z rezultatu uzyskanego w tym spotkaniu?
Trudno jest być zadowolonym z porażki. Cieszą oczywiście tylko i wyłącznie zwycięstwa. Na pewno szkoda straconych punktów, pechowo straconych punktów, bo mieliśmy przecież defekty, upadki. Także tych punktów po naszej stronie mogło być troszeczkę więcej, ale cóż, tak jak powiedział trener, piłka po naszej stronie, teraz zrobimy wszystko, aby tę stratę odrobić i, i zwycięsko zakończyć ten dwumecz, tylko to się liczy.
Kolejne pytanie, tym razem do Lecha Kędziory. Mamy zmianę w składzie drużyny na pozycjach młodzieżowych. Miejsce Kacpra Halkiewicza tym razem zajmie Franciszek Karczewski. Czy była to dla pana trudna decyzja?
Na treningach, które się odbyły i w zawodach, które w tym tygodniu się odbyły, najlepiej z tej trójki spisywali się Kajetan Kupiec i Franek Karczewski. I dlatego dzisiaj padła, dzisiaj taka jest decy-, padła taka decyzja, żeby ci dwaj zawodnicy jechali jako podstawowi młodzieżowcy, natomiast Kacper Halkiewicz jest żelazną rezerwą pod numerem osiem.
Pytanie do Jarka Dymka, już z innej beczki pytanie odnośnie finału P G E Ekstraligi. Czy twoim zdaniem Motor Lublin utrzyma przewagę z pierwszego meczu, czy jednak Sparta Wrocław odrobi tę stratę z Lublina?
Na pewno Motor nie będzie miał łatwej przeprawy, aczkolwiek dwanaście punktów zaliczki jest to dla tak klasowego zespołu, uważam, jeśli jeszcze patrzymy na to, że Sparta jest dalej osłabiona, bo wiemy, że Maciej Janowski nie pojedzie, no jest to spora zaliczka, ale jednocześnie wszystko się może zdarzyć, bo wiemy przecież, że Sparta również zmobilizowana do tego pojedynku podejdzie, wraca do ich składu Tai Woffinden, także na pewno tanio skóry nie sprzedadzą, nie położą się na torze i będą walczyć o swoje. Myślę, że wbrew temu, co, co, co się głosi, co się mówi, że, że Lublin już jest pewny złota, wcale tak nie musi być i myślę, że finałowy pojedynek będzie dosyć interesującym widowiskiem i, i sprawa tytułu nie rozstrzygnie się za szybko.
I ostatnie pytanie jeszcze do Jarka Dymka. Co twoim zdaniem musi zagrać w sobotę, żeby to Włókniarz cieszył się z brązowego medalu?
Krótko mówiąc wszystko. Musi nas omijać pech, musimy być bardzo dobrze przygotowani, skoncentrowani od początku do końca i po prostu musimy jechać po swoje. Jeśli każdy zawodnik pojedzie na, na swoje możliwości, to, to będzie dobrze.
Panowie, więcej pytań nie mamy. Dziękuję za waszą obecność i kibiców zapraszamy na niedzielę na arenę Zielona Energia kropka com w Częstochowie na godzinę szesnastą.
Dzięki.
Dziękujemy.